Sponsorem programu jest Polskie Górnictwo Naftowe i Gazownictwo S.A. Oddział w Zielonej Górze, eksploatujący ropę naftową i gaz ziemny w Polsce.
Na sportowe emocje zaprasza właściciel sklepu internetowego denley.pl.
Jan Ratajczak, witam serdecznie w kolejnym odcinku Time Outu. Za nami inauguracja sezonu w Zielonej Górze i druga, wcale niełatwa wygrana Stelmetu. Zielonogórzanie na razie ogrywają Beniaminków, ale już wkrótce stoczą ciężki bój z Lokomotivem Kubań Krasnodar. O tym również w dzisiejszym odcinku Time Outu. Ponadto eskorta dziecięca, która doprowadziła naszych koszykarzy na rozgrzewkę i relacja z meczu z MKS-em Dąbrowa Górnicza. Zapraszam serdecznie. Zielonogórscy koszykarze rozpoczęli sezon pod eskortą. Plebiscyt Gazety Lubuskiej i Stelmetu wybrał dziecięcą obstawę, która towarzyszyła graczom, a także trenerom w bezpiecznym dotarciu na rozgrzewkę. Dziecięca eskorta to nowość na parkietach koszykarskich, przyjęta z dużą aprobatą zawodników i szerokim uśmiechem maluchów, spełniających jedno ze swoich marzeń.
Wszyscy się przebierali i prowadzili koszykarzy za rękę. I był dzik też. I mogli wszyscy sobie zrobić z nim zdjęcie.
Nie było dla nas żadnego problemu, żeby im pomóc, także ich uśmiech no, na pewno powoduje i naszą radość.
Organizatorzy nie wykluczają, że w kolejnych spotkaniach dziecięca eskorta również będzie towarzyszyła graczom Stelmetu. Trudno się dziwić, w końcu zagwarantowała biało-zielonym dobre wyjście w sezon. Także wejście jest jak na razie zadowalające, ale o tym za chwilę. Stelmet pierwsze spotkanie na oczach własnych kibiców musiał rozegrać bez Quintona Hosleya, który w Nowym Jorku pożegnał swojego zmarłego dziadka. Wicemistrz Polski mimo absencji jednego z liderów dalej był zdecydowanym faworytem. Gra Beniaminka z Dąbrowy Górniczej zmusiła jednak zielonogórzan do potwierdzenia tego na parkiecie. Goście już w pierwszych minutach meczu dali do zrozumienia, że Stelmet o zwycięstwo będzie musiał się naprawdę postarać. Początek spotkania zdecydowanie należał do gości. MKS po celnej trójce Marcina Piechowicza wygrywał już 7-2. Stelmet wyrównał dzięki trafieniom Łukasza Koszarka i Aarona Cela.
Ale na pierwsze prowadzenie wyszedł dopiero po 6 minutach gry. Dwójkowa akcja kapitana Zielonogórzan i Daniela Johnsona rozpoczęła pierwszy run wicemistrzów Polski, który zatrzymał się na 8 oczkach z rzędu. Stelmet dzięki wygranej końcówce pierwszej kwarty 14-4 wypracował przewagę 10 punktów. Goście zniwelowali ją już na początku drugiej partii. Przy stanie 27-24 run MKS-u z załuku zatrzymał Przemysław Zamojski. Skuteczna akcja skrzydłowego i asystującego Łukasza Koszarka pozwoliła gospodarzom wrócić na właściwe tory. Dąbrowianie nie zamierzali jednak oddać meczu za darmo. Kiedy ponownie zbliżyli się do Stelmetu na 3 oczka, pod koniec trzeciej kwarty status faworyta jeszcze raz został mocno nadszarpnięty. Każda strata Stelmetu mogła kosztować przegraną, bo MKS tylko czekał na przełamanie. To trzeci raz było blisko w piątej minucie ostatniej części meczu, kiedy 2 punkty Milesa McKay zmniejszyły przewagę Stelmetu do 4. Na szczęście wicemistrz Polski nie zawiódł w decydującej części meczu. Biało-zieloni, notując run 11-0, ostatecznie odebrali resztki sił do walki graczom MKS-u i przesądzili o swoim drugim zwycięstwie w sezonie.
Cieszymy się bardzo ze zwycięstwa, aczkolwiek nie było łatwo. Naprawdę Beniaminek postawił nam dzisiaj poprzeczkę bardzo wysoko. Troszeczkę sobie sami tą pracę utrudniliśmy, szczególnie w pierwszej połowie, dając drużynie gości zdobyć 15 punktów po stratach. I myślę, że za dużo było tych łatwych punktów.
Przez 36 minut żyliśmy nadzieją, że uda się dokonać sensacji, prawda? Wygrać mecz w Zielonej Górze. Niestety brakło nam środków, brakło nam przede wszystkim chyba wytrzymałości, zimnej krwi. W sytuacji, kiedy były 4 punkty różnicy, gdyby nam się udało doprowadzić do przynajmniej remisu, końcówka mogłaby być bardzo różna.
W spotkaniu z MKS-em zielonogórzanie podkręcili statystyki. Łukasz Koszarek z gry zanotował jeden celny rzut na 7. Koszar miał wyraźny problem z nastawieniem celownika, ale o wiele wyraźniej widział dobrze ustawionych partnerów. Koszar rzutowe próby zastępował podaniami, które otwierały drogę pod kosz rywali. Kapitan Stelmetu asystował 10 razy. Ze średnią 6,5 asyst na mecz jest obecnie liderem klasyfikacji.
Dobrze zacząć zawsze zwycięstwem sezon u siebie, natomiast no, tych mankamentów też trochę było i musimy popracować nad nimi.
Nad którymi i jakie to mankamenty tak z perspektywy boiska?
Bardzo, bardzo dużo mieliśmy strat, po których w zasadzie no, drużyna z Dąbrowy zdobywała punkty, także to nas bardzo bolało.
Dorobek punktowy nadrabiał za to Steve Burt, który po prostu był nie do zatrzymania. Nowojorczyk systematycznie trafiał do kosza rywali. W sumie uzbierał 28 oczek i zaskarbił sobie sympatię zielonogórskiej widowni, która jakby nie dowierzała, widząc momentami akrobatyczne wyczyny rzucającego.
I think same as last game, man. We had a great team effort and showed a lot of resilience.
Tak jak przed tygodniem pokazaliśmy siłę naszej gry drużynowej.
I think Coach told us this year the bullseye is kind of on our backs.
Trener powiedział nam, że każdy mecz musimy traktować jak finał ligi. Celem jest przecież odzyskanie naszego złota, dlatego musimy być w 100% gotowi na każdy mecz.
So every team that plays against us is like a championship game. So we have to be prepared for them. And they made a few runs.
MKS zrobił kilka runów i zagrał bardzo przyzwoicie.
I think they played really well tonight.
Nie ugięliśmy się, trzymaliśmy się do końca razem i sami widzieliście tego efekt.
And we were able to stick together and withstand it and come out with a win. And I think that's, we have to take from that and just be more prepared next time.
Na Steve'ie Burcie Stelmet się jednak nie kończy. Zielonogórzanie zmiażdżyli rywali na deskach. Spora w tym zasługa Daniela Johnsona, który do 9 zbiórek dołożył jeszcze 17 punktów oraz zdobywców pierwszych w tym sezonie dwucyfrówek dla Stelmetu Aarona Cela 14 punktów i 13 zbiórek, a także Adama Hrycaniuka 13 punktów i 10 zbiórek. Biało-zieloni zebrali łącznie 49 piłek, goście o wiele mniej, bo tylko 26.
Widziałem, że w ataku chyba z 17 zebraliśmy 16, więc to bardzo pomaga, bo to oddaje nam drugą szansę w ataku i można, znaczy no kolejną szansę, żeby trafić kosz po prostu, więc to pomaga i myślę, że właśnie to dobija troszkę drużyną przeciwną.
Może to czasami być zmylne, że Beniaminek przyjeżdża i jest to słabsza teoretycznie drużyna, ale mieliśmy okazję grać z dwiema drużynami, które debiutują w tym sezonie i myślę, że sprawią parę niespodzianek w tym sezonie, szczególnie z tego względu, że mają dużo czasu na odpoczynek, cały tydzień czekają na ten mecz i pewnie czasami można się gdzieś tam nie do końca przygotować i z tego mogą wynikać problemy. Także cieszy nas to zwycięstwo.
Na pierwsze zwycięstwa nadal muszą czekać beniaminkowie z Dąbrowy Górniczej, ze Szczecina i Lublina. Te zespoły po zaciętej walce po raz drugi musiały uznać wyższość rywali. Wśród nowych w Tauron Basket Lidze błyszczą za to twarde pierniki z Torunia, które notują komplet zwycięstw. Pierwszą wygraną pokonując Polfarmę odniósł natomiast Polfarmex Kutno. Najbardziej wyrównany mecz obejrzano w Sopocie, gdzie triumfował Śląsk, a chyba najmniej emocji przyniósł mecz w Tarnobrzegu, gdzie Turów rozgromił tamtejsze Jezioro 119-83.
Po dwóch kolejkach zostało 5 drużyn, które nie doznały jeszcze porażki. Na czele tabeli jest Turów, za nim Stelmet, a dalej Torunianie, AZS Koszalin i Śląsk. Również 5 zespołów dotąd nie wygrało. Poza wspomnianymi Beniaminkami w tym gronie są także Anwil Włocławek i zamykające zestawienie Jezioro Tarnobrzeg. Zielonogórzanie na chwilę muszą zapomnieć o Tauron Basket Lidze i przygotować się do pierwszej europejskiej potyczki. W środę Stelmet zagra z Lokomotivem Kubań Krasnodar, z którym zainauguruje rozgrywki Eurocupu. O rywalu wiele mówić nie trzeba. Tak zaczyna się prawie każda wypowiedź podopiecznych Andrzeja Adamka. Fakt, Lokomotiv to zwycięzca Eurocupu 2012 i uczestnik Top 16 zeszłorocznej Euroligi. I z pewnością główny kandydat do zwycięstwa w tegorocznych rozgrywkach o Puchar Starego Kontynentu.
Każdy mecz będzie dla nas w jakimś sensie świętem i będziemy starali się każdy mecz walczyć o zwycięstwo. Natomiast no, wiadomo, że wyjście z grupy byłoby jakimś wydarzeniem, natomiast no, ciężko na razie coś obiecać.
No będzie na pewno mocny przeciwnik, bardzo mocny, ale będziemy musieli się przeciwstawić tej grze ich i tej fizyczności, której dzisiaj było dużo, także no będziemy robić wszystko, aby wyrównać ten potencjał na boisku. Będziemy grać 5 na 5, także w ilu oni przyjadą i ilu będzie zawodników na ławce, to nie jest ważne, no ale ważne jest to, abyśmy zagrali dobry mecz bez strat, takich jakie dzisiaj były, i żebyśmy pokazali, żebyśmy się wspięli na ten poziom wyżej.
W meczu z Lokomotivem na pewno zagra Quinton Hosley, który wrócił już do Zielonej Góry. Z nim w składzie Stelmet rozpocznie grę o wyjście z grupy F. W pozostałych meczach polskiej grupy zmierzą się Ventspils i Budućność, a w Izmirze Karsjaka podejmie PAOK Saloniki.
Nawet w bardzo dobrej formie będzie bardzo ciężko, to sobie trzeba szczerze powiedzieć. I zgadzam się również z tym stwierdzeniem, że w takiej może być jeszcze bardziej ciężko. Taka jest obiektywna prawda.
Mecz z Lokomotivem już jutro, a my z tej okazji mamy dla Was konkurs do wygrania. 3 bilety, dzięki którym będziecie świadkami pierwszego w tym sezonie meczu Stelmetu w Eurocupie. Żeby wygrać, wystarczy udostępnić pod linkiem z dzisiejszym odcinkiem zdjęcie pokazujące, jak bawiliście się podczas inauguracji Tauron Basket Ligi w Zielonej Górze. Zwycięzców oczywiście poinformujemy. W dzisiejszym odcinku Timeoutu to wszystko. Dzięki, że byliście z nami i do zobaczenia za tydzień.
Sportowych emocji dostarczył właściciel sklepu internetowego denley.pl.
Sponsorem programu jest Polskie Górnictwo Naftowe i Gazownictwo S.A. Oddział w Zielonej Górze, eksploatujący ropę naftową i gaz ziemny w Polsce.